I te wszystkie tutaj ściany są normalne ściany, a drzwi to drzwi.
Tak, drzwi to drzwi.
Jeszcze raz czerwoną strzałką kto zaczyna?
Nie wiemy, przekonamy się po starcie, ale prawdopodobnie sekcja Kermita, czyli trójka. Dwójka, czyli ja powinienem być koło ciebie.
Czy my zaczynamy tu?
Ty, do tych schodów nie ma wejścia.
A rzeczywiście.
Są marudy.
Schody są schodami.
To są drzwi.
Nie,
Schody zaczynają się wejściem.
Piętra są powyżej tego poziomu, który mamy na mapie. Są bodajże chyba 3.
To Kermit.
Tak.
No nie wiemy, jak wyglądają pozostałe piętra, znamy tylko jedno. Ty chcesz, żebyś doszedł do tego korytarza, do tego miejsca. Zostawiasz tu człowieka, żeby pilnował korytarz i robisz to.
Okej.
Jon, ty wystawiasz jednego człowieka,
Jednego Pokemona.
żeby pilnował tych drzwi, dopóki Kermit nie zamelduje, że już zrobił. Wtedy ten człowiek będzie mógł do ciebie dołączyć.
Przyjął. To mu zostałeś wybrany.
I Jon, czyli niebiescy, robicie dotąd. Oczywiście z pomieszczeniami wszystkimi. A jedynka robi tu i schodami, i wszyscy się spotykamy przy schodach i później już na schodach jest. Zobaczymy, co będzie. Czyli teoretycznie, jeżeli uda nam się zgrać wejście, to Kermit, jak twój człowiek dojdzie do tego końca na korytarzu, to powinien być korytarz już zabezpieczony. Tutaj w takich odległościach nie dość, że będziecie się wszyscy słyszeli na głos, to nie ustawiać na krzyczenie, tylko na mowę, bo jak będzie krzyczenie, to wszyscy w budynku będą słyszeć was i nie da się w ogóle działać. I radio 150. Radio jest do komunikacji pomiędzy pododdziałami, a w pododdziałach macie mowę.
Dobra.
Można odpalać.
I jeszcze jedna rzecz. Po wszystkim trzeba zakładników wyciągnąć na południe. A za wóz, którym wjechaliśmy za główną bramę kompleksu, czyli tam skąd wchodzi niebieska strzałka.
User in your channel started recording.
A główna brama kompleksu zostanie staranowana przez wóz policyjny, żeby umożliwić nam wejście. A przypominam, że macie dużo rzucajek, w tym te light sticky, którymi można oznaczać zabezpieczone pomieszczenia. I przypominam też, żeby najlepiej pozawieszać sobie, zanim zaczniemy akcję, pozawieszać sobie na ramię, każdy niech sobie zawiesi light sticka sekcji, jakiej jest częścią. Tyle.
I na starcie Kermit i Jon meldować gotowość pod drzwiami.
Przyjął.
Przyjął.
Start?
Tak.
Drzwi, pod drzwi.
Idziemy.
Oknie, oknie, oknie! Kurwa.
Dobra, stop, stop, stop.
Dobra, można latarkę.
Nic na razie nie ruszę się. Mat, nie ruszę się.
Swój.
Esper idź.
Nasi już osłaniają, są z boku.
Okay. Nasi są z boku, osłaniają.
Wchodzimy, wchodzimy.
Wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy.
Zamknięte.
No tak.
Drzwi zamknięte.
Dobra, idziemy od Johna. Przyjął, też mamy problem, czekaj. Dali sobie radę otworzyć? A masz czym?
Jesteś nasza.
Otworzyć?
To chodź, Esper, próbuj.
Ładunek podłożony.
Kermit, próbuj wysadzić. Idziemy.
Mat, stój, Mat, stój.
Wejście na klatkę prawdopodobnie.
Mat, stój.
Wchodzę, wchodzę, włącz.
Esper, idź.
Ostatni pilnuje drzwi, ostatni pilnuje drzwi. Weź koniec na lewo.
Nie, nie idź dalej, tu wystarczy.
Dobra, wbijać do pokoju?
Wbijaj.
To już jest nasz sektor.
Na.
Już skończyliśmy, idziemy na lewo korytarzem.
Późna prawa czysta.
Esper, czekaj na kontakt z Johnem.
Dobra.
Dobrze.
Dobra, tu mogę rzucić flesze.
Na drzwi.
Czekamy.
Jizu gotów?
Też?
Kontakt na schodach.
Idziemy dalej wzdłuż ściany.
Dostał.
Dalej, dalej.
Uwaga, ktoś wychodzi z winka, to swój.
Sprawdzam pomieszczenie. Zamknięte. Idź dalej wzdłuż ściany.
Swój, swój, swój.
Schodzę, swój.
Swój. Swój, swój.
Dobra, wejdziemy na naszych.
Okej, nasi korytarzu. Dobra, Sef, sprawdzaj prawe drzwi.
Otwarte.
Wchodzę.
Swój kontakt z Johnem jest.
Yo.
Prawo okej.
Dołącz.
Zabity zakładnik.
Czerwoni wyczyścili swoje.
Kermit góra, idźcie.
Wracam do pierwszych drzwi.
Jezus zapasim.
Kermit na schody.
Pierwsze drzwi gotowe.
Dobra.
Tomo, dołącz, dołącz wejściem, którym my wchodziliśmy.
Trójka na schody. Trójka na schody. Mat wchodzi.
Sef, trzeba to otworzyć.
Stań na półpiętrze. Stań na półpiętrze.
My idziemy za nimi.
Dobra.
Drzwi front.
Mat, odwracaj się na lewo.
Molly.
Osłaniam prawą.
Mat odwraca się na lewo. Jesus od razu na prawo.
Prawa osłonięta. Jeden.
Jizu do przodu, Jizu do przodu. Pasi na lewo, pasi na lewo, pasi na lewo.
Dobra, odbijam na lewo.
Daj,
Jestem prąd, prąd.
Kurwa ma.
Chodzę, lewy czysto.
Kermit, to twoje
Na lewo,
Dobra,
piętro, my idziemy na górę.
Pasi na lewo, pasi na lewo.
Dobra.
Tu jest czysty już, Kermit.
Nieśmiertelny, nieśmiertelny.
1, 2, jak
Nieśmiertelny przy mnie.
Wchodź na najwyższe piętro.
Dobra, Jizu, prawo, pilnuj prawo, Jizu, pilnuj prawo.
Przyjął. Oddział do mnie.
Pilnuję.
Dobra.
Oddział do mnie.
Foka ślepy.
Wygląda spoko.
Dobra, rok. Utrzymajcie to, chłopaki.
Za mną.
Dzięki, Roman.
Utrzymajcie to. Gienio,
Za tobą.
Moli dostał.
Wlocz do mnie.
Lewa czysta.
Prawo.
Kto jest ze mną?
Czysto.
Prawo czyste.
Jestem za tobą, Matt.
Gienio na prawo.
Gdzie
Przeszliśmy swój.
Po schodach do góry?
Chyba, czego nie rozumiecie Trzymajcie to.
Komu?
Flashbanga, ja rzucam w lewo, ty rzucasz w prawo.
Dobra, Roman. za tobą.
Dobra, przyjąłem. 3, 2, tak.
Gotów? Rzucaj.
Czysto.
Tomo?
Prawa czysta.
Andrzej wyżej.
No,
Pilnuj tutaj Jizu.
no tu.
Andrzej.
Czysto.
O,
Jestem foka.
Dobra, wszystkie pomieszczenia?
Andrzej jeszcze wyżej.
Lewy okej.
Prawo to.
Macie jakieś cable tiesy?
Wyżej jest już tylko dach.
Tak.
Wszyscy mamy.
Dobra, gotów.
Uj.
To nad nami tylko gwiazdy.
Moment. Przodzę.
Jak to mówi specnaz.
Czysto. Uwaga,
Zakładnik?
Mamy jednego zakładnika tutaj.
I dwóch martwych.
Swój.
Swój.
Uj.
Macie zakładnika?
Ta, ta, ta. Jest baba.
Foka tutaj, trójka.
A, tu.
Pierwsze piętro wyczyszczone, mamy jednego zakładnika.
Chłopcy zakładników na korytarzu?
<laughs> I wpis do zakładników martwych.
Przyjąłem, my sprawdziliśmy górę.
Piętro, ten, Mat, gdzie za tobą?
Nie wchodzić na górę, nie wchodzić na górę. Trójka nie wchodzić na górę.
Dobra, sprawdzić.
Przyjął.
A tu jeszcze jest wyżej.
Tak.
Tam Foka miał.
Dach. Tu jest dach wyżej prawdopodobnie.
Jon sprawdził.
Sprawdzam.
Per, stój.
Tu są jeszcze jedne. Tu są jeszcze jedne drzwi do otworzenia.
Gdzie?
Gdzie?
Tutaj.
To idziemy.
Wlocz.
Ale są zamknięte.
Chodź zobaczyć.
Czekaj, nie,
Patrz, co mieli tutaj w redakcji.
Dobra.
Dobra.
I mogliśmy tutaj.
Widzę. Memy. Szanuję, mat.
Ej, Mat.
Tak?
O, cześć Moli.
Chyba znalazłem dwóch
Dobra,
Tam jest wejście do środka.
pedałów.
Dobra.
Pokaż.
Cofali się przed śmiercią.
Wszystkich wyprowadzać zakładników, ewakuacja.
Dziwnie, bo dziwnie, no.
Zakładnika.
O,
To zakładnicy martwi?
Za mną.
Tak.
No.
O, ale ich postrzelili ci terroryści, co nie?
Na dół.
No.
Na dół.
Schodzimy.
Schodzimy.
Jestem. Już wstawaj.
Jest.
Jestem off.
Jest Wlocz.
Dobra.
Dobrze, że tu piwnicy nie ma. Nasi?
Nasi, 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 wszystko jest nasi.
To tak.
To mi sobie bierz tego zakładnika.
Dobra, prowadź to.
Pozycje wyjściowe pewnie. Tam gdzie start.
No, ale to na wyjściowo.
Wracamy na miejsce.
Bezstratnie?
Osłaniam lewą.
Jeden przyjął, jeden wyszedł na wschodzie. To koniec.
Jak ja lubię takie misje.